Dzień Dziecka to ważne wydarzenie w kalendarzu naszej redakcji, redakcji Dziennika Gazety Prawnej. Jak co roku w ramach kolegium redakcyjnego spotykamy się z dziećmi, z młodzieżą i dyskutujemy o rzeczach dla nich ważnych, o tym, czym żyją, to, co może wpływać na ich przyszłość. W tym roku tematem przewodnim będzie sztuczna inteligencja. To temat gorący, temat ważny również tu i teraz dla nas, ale tym bardziej będzie ważny dla dzieci, które będą tworzyły naszą przyszłość za 10, za 15, za 20 lat.
Raz w roku dziennik Gazetę Prawną przejmują dzieci. Po kolegium redakcyjnym prowadzonym przez redaktorów DGP przygotowują artykuły, oprawę graficzną, ilustracje. Z okazji Dnia Dziecka pomagają również w przygotowaniu materiałów na strony internetowe grupy DGP Infor, gazetaprawna.pl, dziennik.pl i forsal.pl. Najmłodsi biorą także udział w debatach relacjonowanych na łamach i występują przed kamerami. Zapraszamy do współpracy partnerów przy tym specjalnym przedsięwzięciu. Z okazji Dnia Dziecka opublikujemy m.in. reklamy narysowane przez dzieci, przygotujemy wraz z partnerami sondy tematyczne, debaty i lekcje na ustalony temat, relacjonowane następnie na łamach Dziennika Gazety Prawnej oraz w internecie. Organizujemy także wywiady wideo poświęcone rozmaitym tematom i zagadnieniom z udziałem partnerów. Zapraszamy do współpracy. Z okazji Dnia Dziecka Dziennik Gazeta Prawna i media grupy DGP Infor zyskają specjalne oblicze. Będzie nam towarzyszyć dziecięca kreatywność i radość tworzenia. Bądźcie z nami.